Top czy flop jagodzianki, bo jestem największą fanką jagodzianek i chcę przetestować każdą w Polsce. Jestem właśnie w podziemiach Warszawy Śródmieście i tutaj znalazłam takie miejsce. Nie jest to na pewno jakieś najbardziej popularne miejsce z jagodziankami, ale może właśnie tak odkrywa się jakieś perełki. Ja bym poprosiła jagodziankę. Kartą poproszę.
Nie.
Nie da się? O nie. Jakimś blikiem czy coś?
Nie, nie, czekam na serwis.
To dziękuję. Boże, czy tylko ja muszę mieć takiego pecha? Jeżeli zastanawiacie się, co się wydarzyło, to dosłownie próbowałam kupić tę jagodziankę trzy razy, w trzy różne dni i dopiero teraz się udało. Raz było zamknięte, raz nie można było płacić kartą, a jeszcze trzeciego razu pani się chyba przestraszyła i zamknęła na chwilę, nie wiem, dziwne. Ale mam kupiona i testujemy ją w pociągu. Wygląda jak taka bułeczka babci. Oczywiście przełamujemy na pół. <laughs> Ja już widzę to. Właśnie tyle mamy jagód. I nie wiem, czy mam się śmiać, czy płakać. To jest jagodzianka. <laughs> O mój Boże. I ja trzy razy próbowałam ją zdobyć. Próbujemy. W ogóle nie musimy tego komentować. Czuję się, jakbym jadła po prostu chałkę jakąś. Nigdy nie widziałam bułki, która ma tak mało nadzienia. Zdecydowanie flop. Kosztowała ona sześć złotych, więc okej, jakby nie spodziewałam się tu nie wiadomo czego, ale to nie powinno się nazywać jagodzianką, bo okłamują takich ludzi jak ja. I dajcie znać, jakie kolejne miejsce.